Osiem. Wziął mnie ojciec i tam.
Kochanie, proszę cię, wyjdź za mnie, ja już tak nie mogę.
Jezu, Józek! Co ci odbiło tak nagle?
Kochanie, wyjdź za mnie, bo ja się rozpiję.
Boże! Zrozumiałem, że mnie kochasz, ale żeby się od razu tak rozpijać!
Powiedz mi, wyjdziesz za mnie?
Wyjdę, nie wyjdę, wy... No, wyjdę, wyjdę, ale... Ale kiedy? Bo to trzeba przygotować się wszystko. Kiedy?
Słuchaj. O właśnie. Masz tu trzy siedemdziesiąt na wyno.
Ale...
Proszę cię, wyjdź za mnie, ja już nie mogę, nie, wątroba mi wysiada, nie. Ona mnie jednak kocha.